O zestawach na rok 2025 dowiadujemy się w strasznie chaotyczny sposób. Początkowo poznajemy ceny czerwcowych zestawów, teraz dostaliśmy ceny i zdjęcia dwóch marcowych setów. Trzeci z fali marcowej jest znany, ale tylko pod nazwą, nic więcej na jego temat nie wiemy. W tym filmie natomiast nie będziemy skupiać się na tym chaosie, bo on jest kompletnie bez sensu. Omówimy sobie tutaj dwa nowe zdjęcia zestawów z fali marcowej na rok 2025. A więc zacznijmy ten odcinek. Pierwszym zestawem, który sobie dzisiaj omówimy, jest Kiełogrzmot, czyli smok, którego będzie chciał uwolnić zakazana piątka. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to zdecydowanie jest to, że ten smok stoi na dwóch łapach i jest strasznie wychudzony. Ale tak całkiem szczerze, to wychudzenie tutaj naprawdę nieźle wygląda. Skrzydła będą miały specjalny mechanizm, wyglądają bardzo dobrze, te nadruki na tych skrzydłach wyglądają świetnie. Do przednich łap, jak i pazurów, a także głowy również nie można się doczepić. Bardzo podoba mi się również ten ring, ten pierścień, który otacza jego głowę. Do tego mamy łańcuchy, które symbolizują to, że zakazana piątka musi go uwolnić, no i jeszcze jest jakaś mini budowla. Ten zestaw będzie składał się z 668 elementów, a minifigurki, które w nim znajdziemy, to Lloyd, Sora, Arin, Nia, Noct i Dragonian. Arin wygląda zacnie, Sora niestety znowu ta sama. Drugi ze smoków to arcysmok Skupienia. Moim zdaniem odrobinkę lepszy zestaw, ale to tylko mój gust. Jest to dwugłowy smok, jedna głowa ma postawione rogi, druga ma opadnięte rogi. Do tego jedna połowa tego smoku jest taka jakby granatowa albo fioletowa, druga jest taka bardziej kremowa. To połączenie tych kolorów, to równe połączenie tych kolorów, takie, że jest ta granica i jest ta granica przemiany koloru, wygląda naprawdę ciekawie. Skrzydła również mają ciekawe barwienie i też bardzo ciekawym jest ta łuska przy nogach zrobiona ze skrzydła. No wiadomo, z elementu, z którego jest zbudowane skrzydło. Jest jedna rzecz, która mi się nie do końca tutaj podoba, a mianowicie łączenie nogi ze stopą. No ale to też jest tylko mój gust. Do tego w tym zestawie dostajemy mini budowlę i taki spinner Spinjitzu, jak dostał już Arin, Kai, Sora czy Lord Ras, teraz dostanie to Drix. Prawdopodobnie ten spinner w tym przypadku ma emitować trzaskobrót. Ten zestaw będzie miał 869 elementów, a minifigurki, które w nim znajdziemy, to Lloyd, Cole, Whitefire, Pixal, Kai, Drix, Wojownik Dragonianów i Zarkt.
Minifigurka Whitefire po raz kolejny jest bezmienna, Pixal pojawi się już w drugim zestawie, no i takim jeszcze smaczkiem jest Zarkt, którego to minifigurka, tak jak w przypadku pozostałych minifigurek Zakazanej Piątki, wygląda naprawdę nieźle. Jeśli film Wam się spodobał, to naprawdę miło by mi było, jakbyś zostawił subskrypcję, bo Ciebie to nic nie kosztuje, a mi naprawdę poprawia dzień. Nie zapomnij również o zostawieniu łapki w górę. Ja Wam życzę miłego dzionka, trzymajcie się do następnego.